Witam serdecznie i zapraszam ponownie na szybki atlas grzybów, a tym razem grzyb niepozorny, ale niezwykły. Opieńka ciemna. Opieńka ciemna, mylnie zwana przez nas miodową, może być większa od wieloryba, ale o tym wszystkim za chwilę. Opieńki to grzyby może niezbyt ładne i może nie zasługiwałyby na uwagę, gdyby nie dwa fakty. Po pierwsze, to grzyby niezwykle wdzięczne do zbierania. Z jednego miejsca lub wręcz z jednego pieńka możemy wrócić z pełnym koszem grzybów. Drugi fakt to wdzięczność smakowa. To niezwykle smaczny grzyb, idealnie nadający się do pysznej, aromatycznej jajecznicy grzybowej. Za chwilę o tym więcej, jak i o niesamowitych faktach na temat tego niezwykłego grzyba. A jak wygląda opieńka ciemna? Opieńka to grzyb blaszkowy i tyle oczywistego opisu, bo opieńka ze względu na swoją biologię i zróżnicowane środowisko jest grzybem, brzydko mówiąc, troszkę niechlujnym, jeśli chodzi o kształt, a nawet i kolor jest trudno w zasadzie opisać. Zresztą podobnie jak kolor skóry naszego ciała. I faktycznie, kolor kapelusza opieńki często opisuje się jako cielisty, z ciemnym środkiem i jaśniejszym pierścieniem dookoła, który znowu przechodzi płynnie w ciemniejszy brzeg. Opieńka ciemna ma porowatą powierzchnię kapelusza z bardzo wyraźnymi kosmkami, szczególnie gdy jest sucho i zwłaszcza u młodych grzybów, gdy ten kapelusz jest jeszcze zaokrąglony. U starszych z płaskimi kapeluszami te stożkowate łuseczki po części opadają, ale kapelusz zachowuje co najmniej porowatość. Trzon u młodych osobników stosunkowo gruby i, uwaga, łączący się jeszcze błonką z brzegami kapelusza. Z wiekiem ta skórka odrywa się i tworzy białawy, watowaty, często szczątkowy pierścień. Na trzonie również widoczne nieregularne łuski. Zwróćmy uwagę, że końcóweczki zarówno tych zadziorków na trzonie, jak i na kapeluszu, a także na obrębie pierścienia są często przypalone, zabrązowione. I to właśnie ta cecha powoduje ciemny odcień środka kapelusza i wpłynęła na polską nazwę tej ciemnej opieńki. Stąd też oczywiście młode, łuskowate osobniki są ciemniejsze. Opieńka ciemna to w dotyku taki dość sztywny, ale i fajnie gumowaty, elastyczny grzyb. Ta elastyczność zapewnia, że o ile ich nie połamiemy, to dowieziemy opieńki do domu w idealnym stanie. Ciekawostka numer jeden. Opieńka to, uwaga, największy obszarowo żywy organizm na świecie. Pamiętajmy, że to, co zbieramy, to tylko owocniki skomplikowanej podziemnej i wewnątrzdrzewnej sieci grzybni. Wspomniany rekord należy do opisanego przez naukowców w dwa tysiące pierwszym roku grzyba w amerykańskim stanie Oregon, zajmującego bagatela dziewięć kilometrów kwadratowych powierzchni i żyjącego szacunkowo już osiem tysięcy lat.
Ciekawostka numer dwa. Wielu grzybiarzy może bulwersować to, że grzyba tego nazywam opieńką ciemną, a nie opieńką miodową. I faktycznie, jeśli zgooglujemy opieńka miodowa, to wyskoczą nam błędnie same opieńki ciemne, nawet na opakowaniach grzybni nazywane miodowymi. Otóż do niedawna nawet w atlasach nie klasyfikowano oddzielnie tych gatunków i wszystko wkładano do jednego wora pod tytułem opieńka miodowa. Zapewne nazwa miodowa nam się po prostu bardziej spodobała. A czym się różni opieńka ciemna od opieńki miodowej? Po pierwsze, opieńka miodowa jest dużo rzadszym grzybem i różni się dość znacznie, bo ma bardziej żółty i zwłaszcza po deszczu błyszcząco miodowy lub oliwkowy odcień kapelusza. Jego powierzchnia jest też dużo gładsza. Pierścień opieńki miodowej jest też bardziej wyraźny i szerszy. Opieńka miodowa preferuje drzewa liściaste, zwłaszcza dęby i graby, podczas gdy opieńka ciemna, czyli ta, którą najczęściej widzimy i kosimy w zasadzie na kilogramy, rośnie zazwyczaj na starych świerkach i innych iglastych pniach. Tyle jeśli chodzi o tak zwaną wiedzę atlasową, bo o faktach chciałbym, abyście wy mi powiedzieli, bo ewidentnie opieńka ciemna bardzo często atakuje też na przykład brzozy. Dajcie znać w komentarzach wasze świadectwa i doświadczenia na pozostałościach jakich drzew zastaliście opieńki. Zbudujemy dzięki temu być może faktyczny atlas grzybów oparty na informacjach od was. Ciekawostka numer trzy. Opieńki mogą świecić w ciemności. Tak, to prawda. No pewnie nie aż tak jak w filmie Avatar, ale to była fikcja. Natomiast niektóre opieńki, takie jak miodowa czy żółtawa, autentycznie są jednymi z niewielu wyjątkowych gatunków grzybów na świecie, u których zachodzi proces tak zwanej bioluminescencji. Jest to blask zielonkawego światła emitowany dzięki reakcji chemicznej pomiędzy cząsteczkami oksylucyferyny, enzymem lucyferazą i tlenem. Dlaczego to robią? Są różne teorie. A jakie są wasze teorie? Dajcie znać w komentarzach. Ciekawostka numer cztery. Opieńka jest tak zwanym saprotrofem, czyli odżywia się martwymi szczątkami organicznymi, ale jest też i pasożytem, powodującym białą zgniliznę drewna, czyli podczas gdy inne grzybki zazwyczaj tworzą obopólnie korzystną symbiozę z drzewami, to opieńka je po prostu powoli zabija. Ale to już zmartwienie leśników i ogrodników i ubolewać nad tym będziemy w filmie o drzewach. Bo jak wiadomo, każdy organizm chce żyć, a my <clears throat> lubimy jeść opieńki. Czy opieńki są jadalne i czy mogą być trujące? Opieńki ciemne są bardzo dobre w smaku i nadają się do sosów, jajecznicy i to włącznie z ogonkami, jeśli dodatkowa chrupkość ci nie przeszkadza. Pachnąca opieńkowa jajecznica, albo jak to woli opieńki z jajkami, to smak mego dzieciństwa.
Ze względu na swoją twardość opieńki również doskonale nadają się do marynowania. Tu uwaga, opieńki nie są jadalne na surowo i jak to bywa na przykład z podgrzybkami, mogą być wręcz trujące, zwłaszcza dla wrażliwych żołądków. Zatem zawsze trzeba opieńki przygotować także przed marynowaniem. Zwróćmy uwagę, że siostrzane gatunki, takie jak opieńka bezpierścieniowa czy wspomniana już miodowa, są tak samo jadalne, ale tutaj ja ich nie polecam, po prostu ze względu na brak mojego obycia z tymi gatunkami. Zwłaszcza że niektóre opieńki mają trujących naśladowców. Problemem jest tu na przykład podobna do miodowej trująca maślanka wiązkowa. Natomiast oto jej porównanie z opieńką ciemną, co do której ja nie mam żadnych wątpliwości. Kiedy i gdzie szukać opieniek? W jakich lasach? Jak nazwa wskazuje, opieńki znajdziemy na pieńkach starych i wciąż żyjących drzew. W teorii opieńki ciemne częściej w iglastych, a miodowe w liściastych lasach. Ale jak już wspomnieliśmy, różnie to bywa. Ale generalna zasada jest taka, że musi to być las stary, najlepiej wilgotny, gdzie mamy szansę na stare pnie lub od dawna leżące konary. Czasem może to być las młody, ale tylko jeśli powstał on po dawnej wycince drzew. Niekiedy znajdziemy opieńki wyrastające niby z ziemi, ale tak naprawdę są one połączone ze starymi korzeniami lub podściółkowymi konarami specjalną siecią grzybni, niciami zwanymi ryzomorfami. Tymi ryzomorfami opieńki rozprzestrzeniają się, infekując inne pobliskie drzewa i rośliny, a nie są zbyt wybredne, bo mimo preferencji pasożytują na aż sześciuset różnych gatunkach roślin. Nie wspomniałem, kiedy polować na opieńki. Opieńki rosną i pojawiają się mniej więcej od września do listopada. A wy dajcie znać w komentarzach po pierwsze, czy zbieracie opieńki i przede wszystkim jak je przyrządzacie. A także czy zbiera ktoś te właściwe z nazwy opieńki miodowe. A jeśli tak, to w jakim rejonie Polski? Jeśli macie jakieś niesamowite zdjęcia opieniek w lesie, to przyślijcie z innymi waszymi zdobyczami na wasz Atlas Grzybów. Jak się zbiera fotek, nagrody czekają. Szczegóły w opisie. Do usłyszenia i szczęśliwych łowów, nie tylko opieńkowych.